Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, Ośrodek Kultury, Sportu i Turystyki w gminie Puck rozpoczął nowy cykl programów, programów związanych z tradycyjną kaszubską kuchnią, z naszą tradycyjną kaszubską kuchnią. Dzisiaj chcemy Państwu pokazać, jak dawniej tutaj w Żelistrzewie, w okolicznych miejscowościach na terenie gminy Puck kiszono kapustę. Dawniej każdy gospodarz, każdy zamożny gospodarz miał kiszoną kapustę, beczkę solonych śledzi, beczkę mięsa solonego, ogórki kiszone i to Kaszubi spożywali przez całą zimę. Znajdujemy się przed Domem Kultury w Żelistrzewie. Za chwilę zejdziemy do kuchni, gdzie panie z Koła Gospodyń Wiejskich z Żelistrzewa pomogą nam kisić kapustę. Na pewno kapusty nie zabraknie i każdy z Państwa będzie mógł spróbować takiej prawdziwej, tradycyjnej, kiszonej kapusty. Ja Państwu opowiem, w jaki sposób dawniej tutaj w Żelistrzewie kiszono kapustę. Serdecznie Państwa zapraszam. Proszę Państwa, tutaj widzimy, jak panie i pan ciężko pracują, bo nie jest to łatwa praca, to jest dosyć ciężka praca. I muszę Państwu powiedzieć, że tradycje kiszenia kapusty to są stare tradycje, bo już od kilku wieków kisi się kapustę. Dawniej każdy zamożny gospodarz miał kapustę, beczkę kapusty na zimę, ale też i średni gospodarze i te mniej zamożne rodziny też każdy starał się posadzić chociaż trochę kapusty na, na polu z własnego ogrodu. I proszę Państwa, według tradycji kaszubskiej do kapusty, wiadomo, dodajemy sól. Taka grubsza, która jest najlepsza do kiszenia kapusty. I proszę Państwa, muszą być jabłka. Jabłka z naszych ogrodów. Złota reneta. A tutaj są takie jabłka, to jest jedna z najstarszych odmian. Zajęcze głowy. Po niemiecku Niemcy mówili Hasekopfe. Już za czasów niemieckich one były, te jabłuszka były używane do kiszenia kapusty. One są kwaśne, te jabłka. I proszę Państwa, nie zapominajmy o cukrze. Cukier jest bardzo ważny. Przecież robimy ocet winny z owoców, głównie z jabłek, i do jabłek dodajemy wodę i dodajemy sól.
I następuje fermentacja, dlatego ważne jest do kiszenia kapusty dodać jabłko i odrobinę cukru. Nie zapominajmy również o marchewce. Marchew też dodajemy do kiszonej kapusty. W okolicach Białegostoku e, niektórzy dodawali kminek do kapusty kiszonej. Kminek łagodzi wzdęcia, także dodawano kminku, ale kapustę, ja uwielbiam kapustę z kminkiem. I my dzisiaj też zrobimy jedną beczkę, ukisimy kapusty z kminkiem. Jeżeli ktoś z Państwa będzie miał ochotę, to będzie taka okazja przed Bożym Narodzeniem, będzie degustacja kapusty ukiszonej przez panie tutaj z Koła Gospodyń Wiejskich w Żelistrzewie. Także serdecznie zapraszam, a smacznego będę życzył później.